Kiedy tak usiadłem sobie do nagrywania, to miałem jakieś takie przeświadczenie, że kwiecień był dużo bardziej udany czytelniczo dla mnie niż marzec, a koniec końców przeczytałem tylko jedną książkę więcej. Licznik zamknął się na szóstce. No i jedna książka to jest książka, którą ciągle sobie czytam, więc no nie przedłużajmy, pogadajmy sobie o tym, co w tym miesiącu udało mi się skończyć. Cześć, ja jestem Tomek, a to będzie podsumowanie czytelnicze kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pierwszą ukończoną przeze mnie książką w kwietniu był Czarny Język autorstwa Christophera B. Ble... Christophera, którego nazwisko pisze się w ten sposób, i to jest książka, którą widziałem kilkukrotnie na anglojęzycznym YouTubie, więc byłem mocno zaskoczony, kiedy przeglądając ofertę jednej z internetowych księgarni trafiłem na tę konkretną powieść, bo nie miałem pojęcia, że to w ogóle w Polsce wyszło. Dość spontanicznie ją kupiłem, skończyłem i absolutnie nie żałuję, bo no pomimo tego, że jest to książka w niektórych aspektach dość mm, specyficzna, bawiłem się bardzo dobrze i myślę, że duża część z Was też może się na tej książce dobrze bawić, chyba że przeszkadzają Wam pewne elementy, o których będę mówił w, w tym segmencie, no to wtedy raczej niekoniecznie. Jeżeli chodzi o podgatunki fantasy, które ta powieść w sobie łączy, to jest to dość interesujący miszmasz po pierwsze takiej klasycznej historii przygodowej fantasy o podróży. Po drugie mamy tutaj dużo takich zabiegów, które dość mocno kojarzą się z podgatunkiem fantasy, jakim jest Grimdark. No i po trzecie mamy tutaj dość dużo humoru, też dość specyficznego i humoru, któremu poświęcę pewnie chwilkę, bo no nietypowa była to rzecz. Główny bohater tej książki nazywa się Kinch Na Shannack i to jest złodziej. Został on wyszkolony przez tak zwaną gildię poborców, czyli w tym świecie no gildię złodziei. Natomiast nasz bohater tejże gildii wisi dość dużo pieniędzy. I stwierdził on, że świetnym pomysłem będzie skitrać się przy drodze i napadać wraz z kilkoma innymi osobami na podróżujące po tym trakcie osoby. I przez jakiś czas to działało, natomiast na pierwszych stronach no widzimy tego typu napaść, która no nie działa, dlatego że napadają na pewną kobietę, która jest wojowniczką i która robi im naprawdę potężny Saigon. Niedługo później nasz bohater w ramach właśnie tejże spłaty długu zostaje wysłany właśnie z tą wojowniczką, na którą napadł niedawno, na misję do dość odległego królestwa. No i jeżeli chodzi o fabułę, to to jest w zasadzie tyle. To znaczy to jest, to raczej nie jest ten typ książki, który czyta się dla historii. Historia jest dość prosta i po prostu polega na tym, że nasi bohaterowie i pewna drużyna, która się formuje, wyrusza w podróż, zwiedzając różne dziwne miejsca, radząc sobie, bądź też nie, z różnymi zagrożeniami, które stają im na drodze. Na pewnym etapie zaczyna być rozwijany troszkę większy, jeżeli chodzi o znaczenie dla tego świata wątek. I on jest w porządku, natomiast dla mnie to nie była książka, która stała historią.
To była książka, która stała bohaterami, a przede wszystkim jednym, czyli właśnie naszym głównym bohaterem, który nazywa się Kinch Nashana, jak już wspomniałem. Jest to przepiękna, absolutnie przepiękna postać. Kinch jest, jak już wspomniałem, złodziejem, ale to nie jest ten typ złodzieja, który ma, wiecie, złote serce i kradnie, bo musi. Kinch jest de facto strasznym kutafonem, takim mocno, mocno sarkastycznym, jest cwaniakiem, a jednocześnie nie jest przesadzony, to znaczy nie jest zabawny w taki sposób, że to się po pewnym czasie robi irytujące. I żeby w jakiś sposób pokazać, jaki to jest typ postaci, chyba moja ulubiona scena z nim, to jest scena z wczesnych etapów książki, kiedy nasz bohater musi powiedzieć właśnie tej kobiecie, która nazywa się Galwa, na którą napadł, że będzie jej towarzyszył w tej podróży, a jako że Galwa jest dużą i bardzo silną kobietą, no chwyta go za nogi i wystawia za okno i wtedy nasz bohater jedyne co robi, to po prostu krzyżuje ręce i mówi dalej. Galwa go puszcza, nasz bohater ląduje dość miękko, wchodzi z powrotem i dalej gada z nią. To jest absolutnie świetna postać, Kinch jest przezabawny, bardzo łatwo go polubić i też oczywiście są momenty, kiedy robi się bardziej poważny. Bohaterowie drugoplanowi również są dobrzy. Galwa wypada chyba najlepiej, aczkolwiek mam wrażenie, że na początku więcej czasu jej poświęca autor, później jest jej jakby... Też ona cały czas tam jest, ale jakby mniejszą uwagę na nią zwracamy. Natomiast wydaje mi się, że dość jasne jest to, że to jest książka o Kinchu. On jest na pierwszym planie, w tej książce mamy też pierwszoosobową narrację i to mi pasuje. Natomiast w kontekście tej książki myślę, że równie istotna jest inna rzecz, czyli humor. To jest książka bardzo mocno oparta na humorze. Humorze, który jest chyba najbardziej prostackim i kloacznym humorem, jaki możecie sobie wyobrazić. Pasowało mi to do historii, ale czytałem dużo opinii osób, że nie potrafiły znieść tych wszystkich żartów. Bo też trzeba przyznać, że oprócz tego, że humor w większości jest dość kloaczny, są bardzo inteligentne żarty momentami, ale jednak w przeważającej mierze to jest humor kloaczny i jest go bardzo dużo. Tutaj humor jest w zasadzie na każdej stronie i tak jak ja napisałem na swoim Instagramie, miałem banana praktycznie cały czas podczas czytania tej książki. Rozumiem, jeżeli ktoś będzie no, albo zniesmaczony, albo ten humor kompletnie nie zrobi na nim wrażenia. Mi się bardzo podobał. Książka jest również bardzo sprawnie napisana, jest naprawdę dynamiczna, sporo akcji i co dość zaskakujące, niemało piosenek jest tutaj, więc trochę zapachniało mi Władcą Pierścieni. I ostatnia rzecz, która mi się naprawdę mocno podobała, to jest świat. I to jest coś, czego się kompletnie nie spodziewałem po historii tego typu, bo świat jest, no on ma dużo znajomych elementów, ale one są przerobione w taki sposób, że są kompletnie świeże. Autor Potrafi nawet z tak banalnej, wydawałoby się rasy jak gobliny zrobić coś interesującego. Mamy tutaj dużo ciekawych zwyczajów różnych krain, w których się znajdziemy, historii, tego jak te krainy, jak te miasta funkcjonują. W tym aspekcie jest naprawdę świetnie. I ostatnia rzecz, na którą zwrócę uwagę, to jest to, co powiedziałem na samym początku. To jest historia mimo wszystko jednak trochę grimdarkowa. I są takie dwa momenty w tej książce, które są naprawdę okrutne. Naprawdę takie, że aż trochę nieswojo się czułem, kiedy je czytałem. Śmierć pewnej postaci w drugiej połowie tej książki to jest coś naprawdę, czego się nie spodziewałem. To nie jest tak, że to nie pasuje do świata, ale też trzeba być przygotowanym, że to nie będzie taka właśnie słodka, cukierkowa opowieść z prostym humorem. Momentami jest dość mocno i tego powinniście być świadomi. Tym niemniej polecam. Na kolejne tomy będę czekał, bo bawiłem się bardzo dobrze. Jeżeli nie przeszkadza wam kloaczny humor i brutalność w książkach, to myślę, że bardzo warto dać szansę, bo to jest świetna rozrywka. Dalej były opowieści z mekańskiego pogranicza Wschód-Zachód. Nie będę tutaj o tej książce mówił nic, bo na kanale jest osobna recenzja. Dla mnie to był jeszcze lepszy tom niż pierwszy. Fantastyczna rozrywka, fantastyczne przygody. Wegner tak powoli wspina się u mnie na szczyt, jeżeli chodzi o polskich pisarzy fantasy. Było pysznie, tak po prostu. No i następnie przyszła kolejna Nibynoc autorstwa Jaya Kristoffa i to jest książka, której, myślę, że mogę tak powiedzieć, której się bałem. To znaczy pewnie część z was wie, że uwielbiam inną powieść tego autora, czyli Wampirze Cesarstwo. Natomiast o ile, tak mi się wydawało, Wampirze Cesarstwo to jest książka, która miała przeważająco pozytywne recenzje, tak Nibynoc to jest taka seria, która wydawała mi się bardziej, no taka pół na pół. Miała ona dużo zwolenników, jasne, ale ma też dużo przeciwników. No i co? No i bardzo mi się podobało. To była najlepsza książka kwietnia i tak zaczynam myśleć, że kurczę, Jay Kristoff ma strasznie zły P R. I chciałbym to trochę odczarować, bo czy to jest książka tak dobra jak Wampirze Cesarstwo? Nie, nie jest. Natomiast wydaje mi się, że jeżeli tamta powieść wam się podobała, to Nibynoc również ma dużą szansę, żeby się wam spodobać. Ma ona takie dwa elementy, które mogą nie przypaść do gustu, ale o tym postaram się pogadać. Nasza główna bohaterka nazywa się Mia Corvere i to jest dziewczyna, która w bardzo młodym wieku straciła no, praktycznie całą swoją rodzinę. Jej ojciec stanął na czele pewnego rodzaju powstania, natomiast no, nie wyszło i został on skazany na śmierć. Nasza bohaterka musiała uciekać i wychowała się no, de facto na ulicy. Została w pewnym momencie przygarnięta przez pewnego mężczyznę, natomiast to nie jest akcja właściwa tej powieści, dlatego że naszą bohaterkę poznajemy kilka lat później, kiedy wyrusza ona wstąpić do, no nazywajmy rzecz po imieniu, do szkoły dla zabójców. Powód jest dość prosty i oczywisty, nasza bohaterka chce zabić osoby, które pozbawiły ją rodziny.
Nie będę specjalnie się rozwijał, jeżeli chodzi o historię. Nasza bohaterka oczywiście dociera do szkoły dla zabójców i w tej szkole będzie działa się większość akcji tej powieści. I historia jest moim zdaniem bardzo dobra. W tejże szkole dochodzi dość szybko do pewnego wydarzenia, więc mamy tam wątek pewnej tajemnicy, pewnej zagadki. I ten wątek porównałbym, jeżeli czytaliście Wampirze Cesarstwo, to wiecie, że tam też był taki segment, który dział się w pewnej mrocznej placówce oświatowej i one są dość podobne. Te wątki z, ten wątek z Wampirczego Cesarstwa jest dość podobny do tego wątku z Niby Nocy, więc tak jak mówię, jeżeli podobało się wam Wampirze Cesarstwo, to myślę, że Niby Noc również się wam spodoba. Te dwa elementy, które mogą być właśnie takie polaryzujące, zostawię sobie na sam koniec, więc podążajmy dalej drogą pozytywów. I kolejnym pozytywem, czy też pozytywami są bohaterowie. W szczególności główna bohaterka, czyli Mia Corvere. Powiem tak. Jezus Maria, w końcu. W końcu natrafiłem na autora, który potrafi napisać młodą, nastoletnią postać kobiecą, która ma być niezależna, ma być silna, ma być badassem i nie jest irytująca. I można ją szczerze polubić, i można jej kibicować. W końcu, myślałem, że się już nie doczekam. Natomiast jeszcze jedna rzecz, zanim przejdę do samej Mii i innych postaci. Niby Noc to absolutnie nie jest książka dla młodzieży. Ja wiem, że dużo osób ma takie patrzenie, że jeżeli w książce mamy nastoletnią bądź też nastoletniego protagonistę, bądź też protagonistkę, to to z automatu jest książka młodzieżowa. Wiem, że w Polsce są osoby, które na przykład uznają trylogię Wojen Makowych za książki młodzieżowe, co też jest dla mnie absurdem. I tak samo jak Wojna Makowa to nie jest seria młodzieżowa, tak samo Niby Noc, oczywiście bazując tylko na pierwszym tomie, to nie jest książka dla młodzieży. Jest momentami naprawdę krwawo, brutalnie, smutno, dość okrutnie, są przekleństwa, no i są też sceny seksu, o których będę mówił więcej przy minusach, ale jakby nie wyprzedzajmy. Ale te wszystkie mocne i brutalne sceny to nie są sceny, które są wrzucone po to, żeby po prostu szokować. One pasują do tego świata i tak jak powiedziałem w przypadku Wampierzego Cesarstwa, to jest takie dark fantasy, jakie ja lubię czytać, czyli okej, jest mrocznie, jest krwawo i dość poważnie, ale mimo wszystko taki rozsądny balans między tymi mocnymi scenami a taką czystą rozrywką płynącą z czytania jest zachowany. Wracając do Mii, Mia, jak już wspomniałem, jest świetną bohaterką, bo to jest bohaterka po pierwsze bardzo ludzka, którą kieruje taka naprawdę ludzka motywacja. Jest ona taka trochę sarkastyczno-osła, ale to też jest bardzo zrozumiałe, patrząc na to, co przeszła. I bardzo mi się podoba to, że ona tego ludzkiego pierwiastka nie traci, mimo że trafia do szkoły, która no, trenuje morderców. Mia popełnia błędy, płaci za te błędy. Bardzo lubię jej relacje i też podoba mi się bardzo, jak Jay Kristoff pisze postaci nastoletnie, bo wydaje mi się, że to jest też autor, który No może to zabrzmi trochę brutalnie, ale no on wie, jak nastolatkowie rozmawiają, są tam przekleństwa, ale wydaje mi się, że to wszystko wypada dość naturalnie i tak syntetycznie. Jeżeli chodzi o postaci drugoplanowe, jest również dobrze, natomiast warto zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jak już wspomniałem, nasza bohaterka no nie trafia na, nie trafia do do końca normalnego miejsca, trafia do szkoły morderców. Więc ludzie, którzy tam będą, również będą dość mocno no, podkręceni. Na przykład mamy tam nauczycielkę, która uczy ich uwodzenia, bo pewnie też możecie się domyślić, że to nie jest szkoła, która uczy matematyki, czy biologii, czy chemii. Znaczy chemia jest, bo tam jest też przedmiot, gdzie w centrum uwagi są trucizny, ale no kiedy mam ten przedmiot o uwodzeniu, który jest orientowany na uwodzenie, to nauczycielka, no to jest po prostu najbardziej uwodzicielska femme fatale, jaką możecie sobie wyobrazić. W ogóle wydaje mi się, że ta książka też dobrze pokazuje, jakie preferencje, jeżeli chodzi o urodę kobiet, ma Jay Kristoff. Może to są zbyt daleko idące wnioski, ale jeżeli pamiętacie Wampirze Cesarstwo i zainteresowanie miłosne naszego głównego bohatera tam, to tutaj mamy też takie postaci. Jedyna rzecz, która może pewnie niektórym przeszkadzać, to jest to, że no Jay Kristoff, wydaje mi się, że to jakby nie był jego zamysł, ale nie ustrzegł się użycia pewnych klisz z historii, które toczą się w jakiegoś rodzaju szkole, więc na przykład bardzo szybko pojawia się ten motyw rywalizacji, motyw postaci, z którą nasza bohaterka bardzo się nie lubi, ale te relacje wypadają też wiarygodnie i nawet podobał mi się romans. Podobało mi się to, jaką sceną, czym ten romans się zakończył, bo pewnie w wielu innych książkach tego typu scena pojawiała się, pojawiłaby się tylko dlatego, żeby coś się działo. A tutaj jak się nad tym zastanowimy, to ej, to co mówi ten bohater do naszej bohaterki ma sens. Pewnego rodzaju pretensje są naprawdę słuszne, więc jakby to mi się też bardzo podobało. Podobał mi się też świat. On jest trochę przeciwieństwem tego, co mieliśmy w Wampirzym Cesarstwie. Pewnie pamiętacie, to znaczy osoby, które czytały tamtą książkę, że tam mamy świat, w którym jest zawsze noc. Tutaj mamy odwrotnie, tutaj mamy świat, w którym praktycznie zawsze jest dzień, bo w tym świecie są trzy słońca i taka prawdziwa noc jest raz na kilka lat. Sam świat kojarzył mi się mocno z renesansowymi Włochami, też było to dla mnie coś odświeżającego. Natomiast mówiąc o budowie świata, no trzeba przejść do jednego z tych dwóch elementów, które mogą polaryzować i nawet nie mam zamiaru tego elementu bronić. To jest coś, co albo wam się spodoba, albo będzie wam po prostu bardzo przeszkadzać. To są przypisy. Nibynoc ma pełno przypisów i te przypisy podzieliłbym na dwa rodzaje. Pierwsze to są przypisy, które tłumaczą nam świat, pewne gesty bohaterów, pewne zachowania, historię pewnych miejsc, czy generalnie tego świata. Drugi rodzaj przypisów to są najczęściej dość krótkie przypisy, takie humorystyczne i powiedzmy, że konstrukcyjnie te przypisy też mają sens, bo już na pierwszych stronach orientujemy się, że to jest historia, którą ktoś będzie nam opowiadał. Więc przypisy te były dla mnie trochę jak takie łamanie czwartej ściany i być może ktoś z was teraz powie, dobra Tomek, gadasz głupoty, pełno przypisów, co ty mówisz, jedno, dwa zdanie, jedno, dwa zdania co kilka stron i jedziemy dalej, nie ma problemu.
Otóż nie. Dlatego, że mm, przypisy w Niby Nocy niejednokrotnie zajmują więcej miejsca na stronie niż sama akcja właściwa. Jest taka jedna strona na przykład, gdzie mamy ze trzy zdania z akcji właściwej, a cała reszta strony to jest przypis. I mi się osobiście bardzo te przypisy podobały, uważam, że były bardzo zabawne. Oczywiście nie zawsze. Porównałbym to trochę do użycia przekleństw przez Kristoffa, czyli gdzieś tak siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent mi działało, a te dwadzieścia procent to było takie, że myślałem sobie, no, no dobra, idziemy dalej. Co też wydaje mi się istotne, myślę, że możecie te przypisy pomijać. To znaczy sama główna akcja będzie dla was w stu procentach zrozumiała, a te przypisy można traktować jak taki dodatek. Ja czytałem wszystkie, ale to nie jest tak, że jeżeli nie będziecie czytać przypisów, to nagle będziecie w sytuacji, gdzie pomyślicie sobie, ok, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Czegoś takiego tutaj nie ma. No i drugi zarzut, który jest bardzo często wyciągany i tutaj akurat będę się starał tę książkę trochę obronić, to jest to, że dużo osób pisze o tej powieści, że to jest powieść, wydaje mi się, że nie ma takiego dobrego polskiego tłumaczenia słowa edgy, ale właśnie, że jest to powieść edgy, czyli taka mroczna i poważna, ale przez to, jak mroczna i jak poważna jest, to to wypada trochę kiczowato. Albo nawet nie trochę, tylko po prostu kiczowato. I mam takie poczucie, że dużo osób, które pisze o tej powieści w ten sposób, nawiązuje tym samym do stylu autora, który ma być taki właśnie bardzo poetycki i kwiecisty na siłę. Ja sobie tak otworzyłem tę książkę, zacząłem sobie ją kartkować, czytać niektóre strony, niektóre zdania i doszedłem do wniosku, że no być może, to znaczy moja teza jest taka, że bardzo dobrą robotę zrobiła pani tłumacz, czyli pani Małgorzata Strzelec. Wydaje mi się, że jeżeli ten tekst nawet w oryginale był właśnie taki edgy, mroczny na siłę, to ona go bardzo zgrabnie utemperowała. Druga opcja jest też taka, że ja po prostu mam bardzo dużą tolerancję na tego typu rzeczy w książkach, aczkolwiek szczerze mówiąc nie wydaje mi się. Dość często wyciąganym zdaniem jest opis urody pewnego bohatera i w oryginale to zdanie brzmi he was the beauty of fresh suicide, czyli porównuje się urodę pewnej osoby do no, niedawnego samobójcy. I jakby, nie wiem, mi to grało, to znaczy tam później jest powiedziane, że to w dużej mierze było związane z tym, jak bardzo blady to był bohater. Jakby nie wiem, żadne tego typu porównanie nie psuło mi imersji, aczkolwiek równocześnie to może być, te zarzuty mogą być trochę powiązane, no oczywiście z treścią samej książki. E, chociażby to, że chyba najpopularniejszy film o tej książce, który znajduje się na kanale With Cindy, swoją drogą świetny film, tak jakby tak zupełnie nieironicznie. Bardzo dobrze się bawiłem go oglądając. E, to jest film, który jest zatytułowany A Man Wrote a sixteen-year-old Girl Getting a Boob Job and That's Just the Least of My Problems Here, czyli mówiąc po polsku, no ten początek mówi o tym, że facet napisał szesnastolatkę, która, której powiększają biust. E, I faktycznie taka scena w tej książce jest, ale No kurczę, czy to nie pasuje do świata? To znaczy, wydaje mi się, taka moja interpretacja, że szkoła dla zabójców to generalnie nie jest miejsce, w którym uczą cię o samotolerancji, o samoakceptacji i o tym, że okej, twoje ciało ma jakieś defekty, ale liczy się to, co jest w środku. To jest miejsce, które ma z ciebie zrobić maszynę do zabijania. A jak jest w tej książce powiedziane, no uroda to jest jedna z broni, która powinna być wykorzystywana. Poza tym sama Mia później tam nie, niedawno, niedawno, niedługo później mówi, że okej, zmienili w moim wyglądzie to i to, ale jakby w środku jestem ciągle tą samą osobą. I to jest moim zdaniem bardzo dobre podsumowanie. Jeżeli miałbym powiedzieć, co w tej książce mi się nie podobało, no to w tej książce są sceny seksu. I nie chodzi o to nawet, że... Jezu, to zabrzmi bardzo źle, ale nawet nie chodzi mi o to, że w tych scenach bierze udział osoba, która jest no, niepełnoletnia, ale Jay Kristoff to nie jest autor, który wiecie, kiedy nadchodzi scena miłosna, to on wyciemnia ekran. Jay Kristoff, no, wchodzi w szczegóły i jedna scena tego typu ma jakieś cztery strony. I jest dość szczegółowa i przyznam, że ja nie jestem fanem tego typu scen. Drugi problem, który ktoś może mieć, to jest sam początek tej książki. Wydaje mi się, że ona ma może nie bardzo wysoki, ale jednak dość wysoki próg wejścia przez to, jak skonstruowany jest początek. Przez kilka pierwszych rozdziałów mamy tak, że początki rozdziałów to są no, takie flashbacki, wydarzenia, kiedy nasza Mia była małym dzieckiem i potem następuje akcja właściwa. Wydaje mi się, że dobrze jest być tego świadomym. Mi się to bardzo podobało. Uważam, że te wstawki z przeszłości bardzo dobrze budują nam postać i są bardzo emocjonalne. I mi osobiście się podobały. Ostatni problem, który mam, to to nawet nie jest jakaś duża wada, to jest coś, co po prostu moim zdaniem jest takie se. I to jest ten wątek tajemnicy w tej szkole dla zabójców, to znaczy nie jest on jakoś specjalnie szokujący moim zdaniem. Gdzieś w połowie książki domyśliłem się, kto to zrobił, bo wydaje mi się, że też pula bohaterów, która mogła to zrobić, nie jest jakoś specjalnie duża. Ale poza tym, no to jest świetna książka, moim zdaniem bardzo dobrze napisana, strasznie wciągająca. To jest ten typ książki, który odkładasz i myślisz sobie, kiedy będziesz mógł znowu usiąść i poczytać. Masa frajdy, naprawdę masa frajdy, Nibynoc polecam. Świetna, świetna historia. Następnie Czas Żniw Samanthy Shannon. Nie będę też o tej książce mówił nic, bo też jest recenzja tej książki. Ona jest połączona z recenzją Meekhanu Wschód-Zachód. Powiem tylko jedną rzecz. Wydawało mi się, że to jest książka, którą bardzo szybko zapomnę, bo często mam tak, że jeśli dla mnie książka jest ok albo średnia, to bardzo szybko wypada mi z głowy. Natomiast ciągle pamiętam ją zaskakująco dobrze. A na przykład takiego Mroczniejszego Odcienia Magii, który czytałem w zeszłym miesiącu, prawie w ogóle nie pamiętam. Jest to książka, która kompletnie uleciała mi z głowy. Następnie Wrota Obelisków, N K Jemisin, drugi tom trylogii Pękniętej Ziemi, książka, którą chciałem przeczytać już parę miesięcy temu, bo mówiłem sobie, że nie chcę robić tak długiej przerwy między pierwszym tomem a drugim, żeby nie zapomnieć wielu szczegółów, które w przypadku tej konkretnej serii wydają mi się dość istotne, no i koniec końców przeczytałem jakieś pół roku <laughs> po tomie pierwszym. Wydawało mi się, że panuje takie, panuje taka opinia, że pierwszy tom jest wyraźnie najlepszy i dwa kolejne są również bardzo dobre, ale jednak zauważalnie słabe i nie wiem, czy to jest kwestia jakichś moich osobistych preferencji, czy tego, że przerwa była bardzo długa. Wrota Obelisków to jest książka moim zdaniem na bardzo podobnym poziomie do tomu pierwszego i nie będę o niej mówił praktycznie też nic, bo chcę nagrać osobny materiał tej trylogii, kiedy ją skończę. Powiem tylko jedną rzecz, że jest szansa, że jest to najbardziej niepowtarzalna seria fantasy, jaką czytałem. Wydaje mi się, że no nie ma takich książek, do których mógłbym tę serię porównać. Nawet Malazan mógłbym do czegoś porównać, nie wiem, do Czarnej Kompanii, tylko o wiele większej i bardziej złożonej. Trylogia pani Jemisin to jest coś absolutnie unikalnego. Mógłbym jedynie porównać ton tej serii do anime i to jest anime, o którym mi parę osób przypomniało, to znaczy parę osób w moim materiale, w którym mówiłem o anime, pisało o tej serii, ja tę serię widziałem i to jest seria Shinsekai Yori i ta seria jest pod tym kątem podobna właśnie do tamtego anime, że podobnie jak Shinsekai Yori, ta trylogia, te dwa pierwsze tomy to są książki w ogromnej mierze wypełnione bólem, są strasznie smutne, tam cały czas jest coś przykrego. I byłem tego świadomy, czytając pierwszy tom, ale wtedy jakoś tak mocno mnie to nie uderzyło. Kiedy czytałem Wrota Obelisków, uderzyło mnie to o wiele mocniej. I tu naprawdę czułem smutek momentami. Przybijająca była to dla mnie książka. To jest książka, do której kiedy ją czytałem jakoś tak inaczej, kiedy ją odkładałem jakoś tak nie za bardzo chciałem znowu ją czytać, ale kiedy już zaczynałem, to nie mogłem się od niej oderwać. Fantastyczna historia. No i ostatnia skończona przeze mnie książka w tym miesiącu to jest Apostata Łukasza Czarneckiego. Książka, o której też nie powiem dużo, bo w maju będzie osobna recenzja. To jest książka, którą dostałem do recenzji od wydawnictwa Insignis. E, tak bardzo szybko i ogólnie mówiąc o niej, no nie jest to do końca to, czego się spodziewałem i dam wam taki mały, no takie krótkie zdanie, może to kogoś zachęci do obejrzenia recenzji. To będzie chyba pierwsza recenzja na tym kanale, gdzie generalnie nie będę mówił o tej książce jakoś bardzo pozytywnie i nie jest to raczej książka, która mi się bardzo podobała, ale to absolutnie nie dlatego, że to jest zła książka, to jest książka, tak mi się wydaje, wybitnie nie dla mnie. Więc to może być ciekawe, bo jednocześnie będę chcia- chciał mówić o swoich wrażeniach, a z drugiej strony mimo wszystko nie chcę, żeby ta recenzja miała jakiegoś negatywnego wydźwięku, bo to jest moim zdaniem dobra książka i dobry debiut, ale po prostu bardzo nie dla mnie. No i kończąc ten film, nie skończyłem w tym miesiącu, ale podczytywałem sobie trzeci tom Mekhanu, czyli Niebo ze stali, pierwszą powieść w tym świecie. Dobrze myślałem, że będzie to powieść, która będzie kontynuować wątek wschodni i no, nie tylko wschodni. Przeczytałem jakieś dwieście stron, czyli Niecałą jedną trzecią książki i przyszło mi do głowy pewne porównanie, jeżeli chodzi o całą twórczość pana Wegnera. To jest trochę tak, idąc w stronę jakichś kulinarnych porównań, że Meekhan to nie jest technicznie nic bardzo odkrywczego. To nie jest tak, jakbyście poszli do, nie wiem, pięciogwiazdkowej restauracji i zamówili jakieś owoce morza z jakimś niesamowitym sosem i z czymś tam, czyli coś, czego byście praktycznie w żadnej innej restauracji nie dostali. Meekhan to jest tak, jakbyście poszli do najlepszej pizzerii w mieście i dostali coś, co już trochę znacie, ale na najwyższym poziomie, z fantastycznymi składnikami, fantastycznym ciastem, pysznym sosem. I Meekhan to jest dla mnie taka właśnie wyżerka. Coś, co mógłbym jeść pewnie codziennie i się tym kompletnie nie znudzić ani nie zmęczyć. I tym akcentem kończę ten materiał. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i do następnego. Cześć!